Witajcie na moim kanale. Dzisiaj przepis na pyszne wigilijne paszteciki z grzybami i kapustą kiszoną. Paszteciki są przepyszne, długo zachowują swoją świeżość, można je wcześniej przygotować i zamrozić, także zapraszam po przepis. Przedstawiam listę potrzebnych składników. Tą samą listę znajdziecie w opisie pod filmem. Pod filmem dodaję również link do bloga, gdzie znajdziecie wszystkie moje przepisy. Do przygotowania ciasta potrzebujemy dwieście pięćdziesiąt gramów masła, cztery szklanki mąki, dwa jajka, pół łyżeczki soli, czterdzieści gramów świeżych drożdży rozkruszonych oraz szklankę śmietany. Ja tutaj dałam osiemnastoprocentowej. Można również drożdże wymieszać razem z śmietaną i wtedy dodać do ciasta. Zagniatamy ciasto na jednolitą masę, następnie wkładamy do schłodzenia do lodówki na około godzinę. Ciasto wkładam do woreczka, jeszcze je tak rozpłaszczam, wtedy szybciej zrobi się takie twardsze i następnie przygotowujemy farsz. Potrzebujemy jedną cebulkę, którą podsmażamy. Następnie dodajemy około czterdzieści pięćdziesiąt gramów suszonych grzybów, które wcześniej namoczyłam, ugotowałam i zmieliłam w maszynce, można również drobno pokroić. Następnie potrzebujemy czterysta gramów ugotowanej kapusty kiszonej i drobno pokrojonej. Ja tutaj mam oczywiście większą porcję, jak widać przygotowałam sobie również farsz do krokietów, jednak podaję Wam taką porcję, jaka będzie nam potrzebna właśnie do pasztecików. Całość jeszcze smażymy przez kilka minut. Następnie na koniec doprawiamy solą oraz pieprzem. W razie konieczności oczywiście, bo kapusta już sama w sobie będzie i tak słona. Dzięki temu, że podsmażymy, smak będzie lepszy, ale też odparuje nam nadmiar wody jeszcze z grzybów i z kapusty. I tak gotowy farsz odstawiamy do przestudzenia. Wyciągam ciasto z lodówki. Najlepiej na blat jeszcze oprószony mąką, żeby nam się to nie kleiło później do blatu. Ciasto dzielę sobie na dwie części, można na trzy, jak komu wygodnie będzie wałkować. Następnie rozwałkowujemy najlepiej na, e, w miarę cienki prostokąt, około dwóch do trzech milimetrów. Ciasto później tniemy na długie pasy. Najlepiej zrobić pasy nie węższe niż osiem centymetrów, bo później będzie nam to ciężko zwinąć. Jeżeli zrobimy je zbyt cienkie, nakładamy przestudzony farsz i całość sklejamy, tak aby łączenie zostało nam ciasta na dole. Dokładnie musimy to skleić, żeby podczas pieczenia nam się paszteciki nie pootwierały.
Następnie dzielimy na mniejsze porcje. Z tych składników wychodzi około siedemdziesiąt osiemdziesiąt sztuk, no oczywiście w zależności od tego, jaką wielkość pasztecika zrobicie. I tak przygotowany odkładamy od razu na blachę wyłożoną papierem do pieczenia. Smarujemy rozmąconym jajkiem, żeby były błyszczące po upieczeniu. Możemy dodatkowo je posypać sezamem, kminkiem, makiem, można nie posypywać, kto jak woli. Następnie pieczymy w temperaturze sto dziewięćdziesiąt stopni około piętnaście minut i gotowe. Jak widzicie, przepis nie jest skomplikowany. Paszteciki wychodzą przepyszne, tak jak mówiłam, długo zachowują swoją świeżość. Od razu po upieczeniu i przestudzeniu można sobie je zamrozić i na bieżąco wyciągać, a później tylko do nagrzanego piekarnika wkładamy na kilka minut i pyszne paszteciki mamy gotowe. Także gorąco polecam, życzę Wam już wesołych świąt i oczywiście zapraszam do oglądania kolejnych moich materiałów. Pozdrawiam!